No i siemanko, witam Was ten piękny, słoneczny dzień. Można powiedzieć, że historia tworzy się na naszych oczach, coś się kończy, coś się zaczyna. Mianowicie zaczyna się teraz moja współpraca z marką Victor na zasadzie bycia ambasadorem tejże marki. Pamiętajcie, jeżeli współpracować, to z najlepszymi. O to właśnie w życiu chodzi. Dziękuję za zaufanie, dziękuję za powierzone tutaj zadanie. Lecimy z tematem. I jedna rzecz na koniec, jedno proste skojarzenie, ale jakże prawdziwe, czyli Victor, prawdopodobnie słowa victory, czyli zwycięstwo, czyli prosta zależność. Ktoś mówi Victor, myślisz zwycięstwo. Victor, marka zwycięstw. I dzisiaj już mamy trzecią część niepoważnej analizy. Pod lupę weźmiemy e, ruch zawodników, ale bez lotki, tak? Bo mamy w deblu dwie osoby, jedna osoba odbija lotkę, druga osoba ma równie ważne zadanie, aby swoim ciałem, swoim ustawieniem pomóc tej drugiej osobie. Wywierać presję również można właśnie w ten sposób swoim ustawieniem. Czasem nawet zwykła rakieta góra może bardzo dużo znaczyć w badmintonie, żeby robić na przeciwniku presję, także dzisiaj tym się zajmiemy. Klasycznie kawka, herbatka, dłoń w moim przypadku, yerba. Klasycznie cały czas wasze zdrowie jest tutaj pite. Nie przedłużając, zaczynamy. I mamy pierwszą akcję, zobaczmy, co tu będzie się działo. I spójrzmy tutaj, co tu się działo, zobaczmy na ten właśnie ruch bez lotki. I tutaj zobaczcie sytuację, obrona, tak? Mieliśmy, kolega tutaj zasmyczował, Szwed we mnie i ja odegrałem lotkę po przekątnej. I tutaj co wnikliwsi mogą zaraz skomentować pod filmem, że sobie sam zaprzeczam, bo jeżeli ktoś obejrzał drugi odcinek, to była podobna sytuacja, w tym, że Sobol tutaj był w ataku, zagrał lotkę po przekątnej i chciał mi się wepchać, bo go uprzedziłem na nogach, tak? Tutaj byłem już tutaj na siatce, a on zagrał po przekątnej i chciał mi tutaj wbiec. A tutaj zobaczcie, w tej akcji, co prawda byliśmy w obronie, ale zagrałem po przekątnej z tą różnicą, że od razu po zagraniu, ułamek sekundy później, stąd przetransferowałem się o tutaj, czyli zrobiłem spokojny metr, półtora kroku w przód i zasygnalizowałem tym samym Sobolowi to, żeby troszeczkę przesunął się za mnie i mamy wtedy ustawienie piękne A z przodu, B z tyłu, czyli mamy ustawienie przód, tył, już ofensywne, atakujące. Tak, czyli tutaj by, była różnica w, właśnie w tym ruchu, który dzisiaj analizujemy. Co prawda ruch był za lotką, tak, ale był uczyniony praktycznie od razu, dlatego Sobol też w cudzysłowie nie wepchał mi się tutaj, albo, albo w drugą stronę, bo podręcznikowo to, to, to trochę na odwrót zrobiliśmy, ale no teoria, praktyka jak wiemy, w życiu jednak się różni. Podręcznik podręcznikiem, ale jak przyjdzie co do czego, przyjdzie do praktyki, no to podręcznik możemy sobie czasem schować. Więc w tym przypadku zobaczcie, jak właśnie ważna jest ta rola aktywności na nogach przede wszystkim, że idziemy za tą lotką. Ułamek sekundy, tak, zrobiłbym ten ruch później, to prawdopodobnie Sobol książkowo poszedłby do przodu, byśmy się zderzyli i dwie osoby byłyby na siatce. Szwedzi mieliby wtedy tą lepszą sytuację, ale że zrobiłem właśnie ten ruch bardzo szybko, to Sobol już wiedział, że ma zrobić krok tutaj, troszeczkę pokryć tył kortu i ustawiamy się wtedy w wariancie przód-tył, czyli wariant ofensywny. Więc zobaczmy jeszcze raz ten ruch w przód za zagraną lotką. Więc zobaczcie, jest już ułamek sekundy później, stałem tutaj, teraz stoję tutaj, różnica około metra. Sobol właśnie to, co mówiłem, zrobił ten kroczek. Tutaj stoi za mną, jesteśmy ustawieni przód, tył. U mnie rakieta zaraz troszeczkę będzie bardziej też w górze, więc to też jest istotne. Zobaczcie, jak właśnie swoją postawą, swoim ustawieniem można i trzeba wręcz wywierać presję na naszych oponentach, tak? W ten sposób to powinno wyglądać. Więc zobaczmy jeszcze raz całą akcję od początku do końca i przejdziemy do kolejnej akcji. Ok, i przejdźmy płynnie do drugiej akcji. Ok, tu szczególnie sama końcówka akcji, bardzo elegancko tutaj Sobol pokrył drugą połówkę kortu, że nawet jakby lotka ostatnia, którą Szwed zagrał, jakby przeszła na siatkę, no to Sobol stawia kropkę nad i kończy akcję, więc zobaczcie jeszcze raz, jak to wygląda, jak to wyglądało w tej akcji. O, tutaj widzimy, tak, jestem ja na siatce, przyspieszyłem lot po przekątnej płasko. No mógłbym troszeczkę wyżej tą rakietę unieść, jeszcze być czujniejszym bardziej, tak, ale co istotne w tym uderzeniu, ułamek sekundy wcześniej Sobol stał mniej więcej tu, ale przetransferował się w kierunku właśnie lotki, żeby pokryć siatkę z drugiej strony, bo ja stoję tutaj, gdzie jest literka A, a tu mamy zawodnika B, czyli Sobola. Elegancki ruch za lotką, żeby pokryć właśnie potencjalne przebicie lotki przez Szweda, tak? Gdyby lotka potencjalnie była odbita o tutaj na siatkę, no to Sobol, zobaczcie, rakieta uniesiona w miarę w górze, ciało swoje skierowane w tym kierunku w przód, Sobol prawdopodobnie skończyłby akcję tak czy siak na naszą korzyść. Więc tak to właśnie wygląda, zobaczcie, nie stoimy. Zobaczcie właśnie, co znaczy ruch bez lotki. Zawodnik A, w tym przypadku ja, zagrywam lotkę, więc zawodnik B, który stał tutaj, momentalnie musi się znaleźć tutaj, pokryć drugą połówkę, bo ja bym już tutaj nie zdążył pokryć całej siatki, więc ustawiamy się wtedy bok bok mniej więcej i zamykamy siatkę. Tak w dużym skrócie. Przejdźmy do trzeciej akcji. No i mamy kolejną akcję. Tutaj e, muszę pochwalić swojego kompana. No przepiękną tutaj pracę wykonał, ale nie uprzedzajmy faktów, zobaczmy najpierw akcję.
Okej, no i świeżo po akcji, prawdopodobnie nie ujrzeliście tego, patrzyliście na lotkę, a chciałbym, żebyście zwrócili uwagę teraz na pracę Sobola na siatce. Jakże on przepiękną, tytaniczną wręcz pracę włożył w tę akcję, że, żebym ja mógł sobie tam z tyłu pokicać. Pracę wykonał Sobol na siatce właśnie ustawieniem swoim ciała, tak? Akcję głównie odbijałem lotkę ja, ale tak naprawdę cichym bohaterem tej akcji był Sobol, który na siatce tam woił się i troił, żeby, żeby robić presję, żeby Szwedzi nie mieli okazji, nawet nie mieli krzty pomysłu na to, żeby zagrać na siatkę i żeby przejść do ataku. Całą akcję kontrolowaliśmy my, ale właśnie przez to, że ten duet współgrał w tej akcji, czyli moje uderzenia lotki w miarę okej, rozgrywanie i tak dalej, ale również połączone to z piękną pracą Sobola, który ładnie tutaj na siatce kicał, równa się zdobyty punkt. Więc zobaczmy tutaj jeszcze właśnie akcje i momenty, o których mówię. O tutaj, zobaczcie. Fajna, dynamiczna akurat klatka mi się tu zacięła. Lotka była przed chwilą tu, zagrałem ją tutaj na siatkę. I zobaczcie tylko na tą postać, czyli Sobola, cichego bohatera tej akcji. No tutaj, patrzcie, no piękna, piękna dynamika, piękny, można może jakiś posąg z tego powstanie, zobaczymy. Ale już widzimy, że jego ciało kieruje się gdzie? W kierunku siatki, w kierunku lotki przede wszystkim, w kierunku Szweda, żeby właśnie Szwed nie pomyślał, że tutaj o tutaj te cząstki na siatce są jakieś wolne, tutaj są zajęte, to jest teren Sobola, tutaj nie ma co się pchać, więc Szwed będzie zmuszony gdzieś tam dalej pchać tą lotkę w tył kortu, gdzie my będziemy dalej kontrolować. Fajna tutaj praca na siatce, czyli zobaczcie, ja gram lotkę w tym kierunku, Sobol pięknie ciałem robi presję na przeciwniku, mamy dalej inicjatywę w tej akcji i oby tak dalej. Zobaczmy jeszcze drugą stop klatkę w tej, w tej akcji. To nie była ta akcja. <laughs> To była akcja później, ale po, bardzo podobne. <laughs> Dobra. Tak, śmieszna sytuacja, puściłem akcję sprzed tej akcji, co teraz widzicie, ale tutaj Sobol wykonał dwie akcje z rzędu, piękną, piękną pracę. No i właśnie Szwed wyrzucił lotkę i to jeszcze w out, więc mamy dwa punkty z rzędu, przez to, że jest właśnie uzupełnienie, jest kooperacja na najwyższym poziomie, moi mili. Ale wróćmy do tej akcji, co mówiłem, jedenaście trzynaście chyba to było, się trochę zagubiłem.
Tak, to było tu. No i mamy stop klatkę z właściwej już, już akcji, tak? Znowu bliźniacza sytuacja. Zagrywam lotkę tutaj. Zobaczcie na, na tę personę, czyli Iwan Sobolenko na siatce groźny. Tutaj niedźwiedź czyhający na swoją ofiarę. Zobaczmy tutaj, kieruje się znowu jego ciało gdzie? W kierunku siatki. O to w tym wszystkim chodzi. Aktywność, aktywność. Tutaj ułamek sekundy i Sobol już się znajdzie. Tutaj robi presję na siatce. Poza tym też widzimy, że Szwed ma tutaj jeszcze rakietę w dole, więc prawdopodobnie wyrzuci lotkę albo gdzieś tam będzie chciał po prostu pchać lotkę w głąb kortu. Tutaj nie ma co próbować siatki, bo siatka za ułamek sekundy będzie pokryta. Więc zróbmy jeszcze jedną stop klatkę w tej akcji. Dokładnie tak się stało. Wyrzucił lotkę, mamy dalej atak, zobaczcie. I tu zobaczcie, również piękna sprawa. Co prawda, no to jest, nie wiem, na dwadzieścia trzydzieści centymetrów, ale tu są właśnie te detale, tak? Sobol, zobaczcie, stoi na tej linii. Ewentualnie, co się można przyczepić, to troszeczkę tą rakietę mógłby unieść, tak? Ale zobaczcie na jego pracę nóg, co jest tutaj istotniejsze. Stoi tu, za chwilkę będzie stał mniej więcej tu, gdzie druga kreska, kółeczkiem, żeby się nie pomyliło. Czyli to jest różnica dwudziestu do trzydziestu centymetrów, ale jakże znacząca różnica. Szwed znowu, zobaczcie, tutaj trochę ja zasłaniam. Lotka jest tu, gdzie kropka. Szwed bierze lotkę z dołu. Prawdopodobnie kolejne zagranie będzie gdzieś tu, bo jest dziura, ale będzie pewnie wznoszące, bo Szwed bierze tą lotkę z dołu. Więc zobaczcie dalej na Sobola, kroczek w przód, dalej robi presję na siatce. Elegancko. I trzecia sytuacja, również minimalna, minimalna presja ze strony Sobola, nawet już troszkę, zobaczcie, tutaj rakietę uniósł w górę, ale zobaczcie, ja zagrywam tutaj zrzutkę na Szweda, Sobol stoi tu, za chwilkę stoi te trzydzieści czterdzieści centymetrów bliżej siatki, żeby właśnie cały czas robić presję na siatce i żeby Szwedzi wybijali. No i na koniec zobaczmy już bez mojego komentarza. Spójrzcie tylko, nie patrzcie proszę na lotkę, tylko właśnie na pracę Sobola. trzy cztery razy piękną zrobił presję na siatce. O to właśnie chodzi. Taka jest właśnie rola zawodnika, który w cudzysłowie nie bierze udziału w akcji, w tym sensie, że nie odbija lotki, ale to właśnie nie znaczy, że nie bierze udziału w akcji, bo on swoją postawą może wręcz musi wywierać presję. Zobacz.
Tak jest. I zakończmy optymistycznym tutaj akcentem, jeżeli chodzi o akcję. Dobra ofensywna gra do końca, nie było wstrzymywania ręki. Również było pokrycie fajne, jeżeli chodzi o, o nogi, ale bardziej mi chodzi takie, taka już trochę luźniejsza akcja, mniej analizy. Bez wstrzymywania ręki, lecimy z tematem, dojeżdżamy w cudzysłowie Szwedów. Zobaczcie tylko akcję. I to już bez analizy, chciałem po prostu puścić tą akcję. W tym meczu dużo, dużo się jeszcze działo. Dzisiaj taki bardziej, nazwijmy to, pozytywny odcinek, bo akcje nam tutaj wychodziły, były wygrane, ale w tym meczu jeszcze sporo, sporo akcji jest, gdzie jednak coś tam nie zagrało i więc na spokojnie mamy dużo materiału, także spodziewajcie się kolejnych części. Trzecia część, myślę, na spokojnie za nami. Dzięki, że jesteście od początku. Dziękuję za ponad już tysiąc subskrypcji. Jeszcze nie, nie zdążyłem oficjalnie podziękować za tysiąc, a już jest tysiąc sto, więc dziękuję, lecimy z tematem. Także dajcie znać, co sądzicie o naszej aktywności w tychże akcjach. Napiszcie w komentarzu, dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się akcje podobały. Udostępnienia również mile widziane, subskrypcje oczywiście cały czas również. Więc dzięki, na razie, cześć.